Radio Tok F M, Euroconcita, Barbie Baby, Langstrom Extra. Gdzie my możemy być, jak nie w obrębie Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego? Jeszcze wstąpimy, wejdziemy do ogrodów, jeszcze pokażemy Państwu to, co żeśmy Państwu pokazywali tysiąc razy, ogrody Biblioteki Uniwersyteckiej, pomimo że lewacy kaszlą i wsiadają do samochodu, sobie jadą. Otóż, proszę Państwa, niektórzy studenci są z bardzo odległych wioch tu w Polsce, bo my tu w Polsce jesteśmy w Polsce A, Warszawa nad Wisłą, pomiędzy Bugiem i Odrą, Gdańskiem i Czechosłowacją, ale to dosłownie sto dwieście metrów stąd jest Wisła. Serdecznie zapraszamy w prawo. Oczywiście cofnąć trzeba i tam, bo tutaj to będą ogrody, prosto i w prawo będą ogrody Biblioteki Uniwersyteckiej. Serdecznie Państwa zapraszamy. Dużo pamiątek jest, dużo takich miejsc, gdzie trzeba wejść, odwiedzić, bo nawet już tę tablicę Państwo widzą tam za tą strzałką białą na niebieskim tle, że tam papież swoje palce maczał, zostawił ślady. Gdy otwierał tę bibliotekę, wyświęcał ją w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym.